Kobieta zaczęła rodzić i urodziła dziesięć dzieci, ale kiedy lekarze odkryli, że jedno z nich nie jest ludzkim dzieckiem, wszyscy byli przerażeni tym, co znajdowało się w brzuchu kobiety. Tego słonecznego dnia niebo odzwierciedlało szczęście długo oczekiwanego U S G. Claire i jej mąż, Robert, z niecierpliwością czekali na pierwsze spojrzenie na swoje dziecko. Claire, z zaskakująco dużym brzuchem jak na wczesny etap ciąży, podzieliła się zmartwionym spojrzeniem z mężem. Oczekiwanie i niepokój przenikały powietrze, mieszając się z podekscytowaniem na widok ich przyszłego dziecka. Nie wiedzieli nawet, czy będzie to chłopiec czy dziewczynka, ale już kochali swoje dziecko całym sercem. Jednak w ostatnich miesiącach szybkie powiększanie się brzucha kobiety sprawiło, że byli trochę zaniepokojeni. Lekarz prowadzący Klarę wszedł do pokoju z przyjaznym uśmiechem i wyjaśnił procedury badania ultrasonograficznego. Przyjrzyjmy się twojemu maleństwu, a sądząc po wielkości twojego brzucha, musi być duży. Prawda? Powiedział, przygotowując żel i przetwornik. Claire położyła się na noszach, a Robert trzymał ją mocno za rękę, oboje wpatrzeni w ekran. Lekarz rozpoczął badanie, delikatnie przesuwając głowicę po brzuchu pacjentki. Na początku jego wyraz twarzy wyrażał czystą radość, ale w miarę kontynuowania badania lekarz zaczął się marszczyć, wyraźnie zdezorientowany i zaskoczony tym, co widzi. O co chodzi, doktorze? Czy z naszym dzieckiem wszystko w porządku? Zapytała matka z troską w głosie. Doktor Mendle wyszeptał cicho, prawie do siebie, mój Boże, niemożliwe, niewiarygodne. Mąż ścisnął dłoń żony i oboje zaczęli się coraz bardziej niepokoić. Co się stało? Zapytał, jego głos był napięty, nie odpowiadając od razu. Lekarz poprosił ich, aby chwilę poczekali i szybko opuścił pokój. Wrócił z innymi lekarzami i pielęgniarkami, gdy zespół medyczny zebrał się wokół ekranu ultrasonografu. Na ich twarzach pojawił się wyraz szoku i niedowierzania. O mój Boże! To niewiarygodne, mruknęła pielęgniarka Claire, nie mogąc dłużej znieść napięcia, usiadła na noszach i zawołała: doktorze, na miłość boską, co się dzieje? Mężczyzna odwrócił się do pary z ostrożnym uśmiechem i wyjawił: Claire, jesteś w ciąży z dziesięciorgiem dzieci. Naliczyłem dziesięć dzieci. Rodzice zbładli i zamilkli, jakby uderzyła w nich bomba. Co, dziesięć dzieci, żartujesz? Robert prawie zemdlał, a pielęgniarki i personel medyczny przytaknęli zgodnie. Claire zaczęła płakać, jej łzy mieszały się z szokiem i przytłaczającą niepewnością. Wyszli z biura i poszli do domu. Każdy krok był ciężki od ciężaru wiadomości. Ich umysły nie były w stanie w pełni przetworzyć informacji o dziesięciu życiach rosnących w jej wnętrzu, natychmiast powiększając ich rodzinę w niewy sposób. Czekająca ich podróż przekraczała wszystko, o czym ta prosta para marzyła lub czego się obawiała.
Gdy weszli do domu, ich oczy łzawiły, a umysły wirowały z powodu nieoczekiwanej przyszłości, która ich czekała. Kobieta wciąż była sparaliżowana, wykrzykując: o mój Boże, dziesięć dzieci! Wiadomość ta oznaczała początek niezwykłej i pełnej wyzwań przygody, która na zawsze zmieni ich życie. W tygodniach, które nastąpiły po zaskakujących wiadomościach z U S G, Claire i Robert starali się pogodzić z rzeczywistością, że wkrótce zostaną rodzicami dziesięciorga dzieci. Siedząc w salonie swojego skromnego domu, oboje spojrzeli na siebie. Claire wyraziła mieszankę strachu i zdumienia, gdy rozważała zadanie wychowania dziesięciu dzieci. Jak zamierzamy je wszystkie wychować? Zapytała, czując ciężar odpowiedzialności. Robert, zawsze optymistą i głęboko religijny, zapewnił ją: poradzimy sobie, kochanie. Jeśli Bóg postawił te dzieci na naszej drodze, to dlatego, że potrafimy je wychować. Pan nam ufa. Z odnowioną wiarą i determinacją para zaczęła przygotowywać się na przybycie maluchów. Przekształcili wolny pokój w duży pokój dziecięcy, wyposażając go w kilka łóżeczek. Możemy tu zmieścić trzy łóżeczka, zauważyła Claire. Dwa łóżeczka dla trojga dzieci i jedno łóżeczko dla czworga dzieci. Nie ma miejsca na dziesięć łóżeczek. Mąż starał się poprawić nastrój żartem, ponieważ Claire spodziewała się dziesięciu dzieci. Wiadomość szybko rozeszła się wśród lokalnej społeczności i pomimo tego, że była to skromna rodzina z prostej wioski, społeczność zjednoczyła się w niezwykły sposób. Sąsiedzi, przyjaciele, a nawet nieznajomi zaczęli przekazywać ubrania, pieluchy i inne przydatne przedmioty dla przyszłych noworodków. Fala solidarności była niezwykle wzruszająca, a każdy akt dobroci napełniał serca pary wdzięcznością i nadzieją. Sami nie bylibyśmy w stanie kupić tych wszystkich rzeczy. Claire z radością komentowała otrzymywane błogosławieństwa. Mówiłem ci, kochanie, powiedział mąż. Bóg zawsze będzie nam pomagał na każdym kroku. W miarę upływu dni brzuch Clary nadal rósł w imponującym tempie. Bycie w ciąży z wieloma dziećmi było fizycznie wymagające, a ona coraz bardziej odczuwała ciężar i zmęczenie związane z noszeniem w sobie dziesięć istnień. Jej ciało zmieniało się w sposób, jakiego nigdy sobie nie wyobrażała, a każdy ruch stawał się coraz większym wyzwaniem. Jednak w miarę upływu miesięcy ciężarna kobieta zaczęła odczuwać niepokojące bóle. Początkowo próbowała przypisać ból rozmiarowi swojego brzucha i liczbie dzieci, ale ból tylko się nasilał, stając się coraz bardziej intensywny i częsty. Robert obserwował ją z rosnącym niepokojem, obawiając się, że coś jest nie tak. Zdeterminowana, by nie ryzykować, para Umówiła się na pilną wizytę na kolejne badanie ultrasonograficzne, aby zapewnić bezpieczeństwo i zdrowie dzieci. Podczas jazdy do szpitala panowała między nimi pełna niepokoju cisza, oboje obawiali się, co tym razem wykaże badanie U S G, ale wiedzieli, że muszą być przygotowani na każdą ewentualność. W końcu ciąża z dziesięciorgiem dzieci nie jest powszechna, a zdawali sobie sprawę, że nawet bardziej powszechne ciąże z dwójką lub trójką dzieci były już ryzykowne. Czy wszystkie dzieci będą zdrowe? To była emocjonalna podróż pełna nadziei i strachu, gdy z niepokojem czekali na stan małych serduszek bijących wewnątrz Klary. Tego pamiętnego dnia para była wyjątkowo zaniepokojona. Ruchy dzieci wewnątrz brzucha kobiety były niezwykłe i intensywne, pozostawiając ją z uczuciem, że coś jest bardzo nie tak. W siódmym miesiącu ciąży czuła się tak, jakby jej brzuch miał eksplodować w każdej chwili, gdy przybyli do kliniki na badanie ultrasonograficzne. Kobieta w ciąży wyraziła swój niepokój doktor Mendle, czy coś jest nie tak z naszymi dziećmi, doktorze, muszę zrozumieć, dlaczego tak bardzo się ruszają, to nie jest normalne, powiedziała, jej głos drżał ze zmartwienia. Lekarz, który był z nimi od początku ciąży, próbował ich uspokoić, przygotowując sprzęt do kolejnego testu, jednak zadanie było trudne, ponieważ w łonie Klary znajdowało się dziesięć dzieci, a sprzęt ultrasonograficzny nie był zbyt zaawansowany ze względu na brak zasobów w wiosce. Trudno było zrozumieć, co się dzieje, gdy badanie było kontynuowane. Wyraz twarzy lekarza stawał się coraz poważniejszy, gdy ostrożnie przesuwał głowicę, próbując zrozumieć źródło bólu kobiety i dziwne zachowanie dzieci. Robert trzymał Klarę mocno za rękę, oboje wpatrzeni w zmartwioną minę mężczyzny. Nagle doktor Mendle mruknął coś do siebie, wyraźnie wstrząśnięty, mój Boże. Jedno z nich. Czy to możliwe? Z niedowierzaniem podrapał się po czole, jedno z nich nie jest dzieckiem. Te słowa odbiły się echem w pokoju, pozostawiając parę przerażoną. Jak to? Jak to? Dwie osoby zapytały spanikowanym i zdezorientowanym głosem, wyczuwając potrzebę uzyskania większej liczby opinii. Lekarz usprawiedliwił się i szybko wyszedł, aby wezwać innych lekarzy. Kilka chwil później pokój wypełnił się specjalistami. Jeden z nich potwierdził niepokojącą obserwację. Tak, jeden z nich naprawdę nie jest dzieckiem, powiedział, równie zakłopotany, ale co to jest? Krzyknęła matka. W tym momencie Claire krzyknęła z bólu. Lekarze i Robert zwrócili na nią uwagę, zdając sobie sprawę, że intensywność jej cierpienia była związana z dziwnymi wynikami U S G. Wraz z dezorientacją i brakiem odpowiedzi rozpoczął się poród kobiety. Ona urodzi teraz, szybko.
Krzyczeli lekarze, zespół medyczny działał szybko, przygotowując ją do przedwczesnego porodu. Jej mąż trzymał ją za rękę, próbując pocieszyć ją w tym chaosie. Sytuacja była bardziej przytłaczająca, niż mogli sobie wyobrazić lub na nią przygotować. Teraz, gdy zbliżały się narodziny dzieci, musieli stawić czoła nie tylko oczekiwanemu przybyciu dzieci, ale także dręczącej niepewności co do dziesiątego dziecka, które według lekarzy wcale nie było dzieckiem. Strach, nadzieja i miłość przeplatały się. Gdy czekali na wynik tego niezwykłego i przerażającego dnia, Claire została umieszczona na noszach i pospiesznie przewieziona na salę operacyjną. Po drodze Robert trzymał żonę za rękę, próbując ją pocieszyć w tej chaotycznej sytuacji. Uspokój się, kochanie. Wszystko będzie dobrze, szeptał, próbując ukryć własny strach. Napięcie było wyczuwalne, lekarze i pielęgniarki działali szybko, przygotowując Klarę do cesarskiego cięcia. Nagły wzrost bólu i troska o zdrowie dziecka wymagały natychmiastowego i precyzyjnego działania. Moje dzieci, czy one przeżyją? Pytała kobieta, łzy spływały jej po twarzy, gdy lekarze kładli ją na stole operacyjnym. Robertowi polecono czekać na zewnątrz sali operacyjnej, siedział tam, serce waliło mu w piersi, ręce trzęsły się w cichej modlitwie, błagając o bezpieczeństwo żony i dzieci. Każda mijająca sekunda była jak niekończąca się udręka niepokoju i oczekiwania. O mój Boże, proszę, niech wszystko pójdzie gładko, błagał cicho w pokoju. Lekarze pracowali w pocie czoła, gdy dzieci zaczęły rodzić się jedno po drugim. Dzieci były ostrożnie wydobywane z łona matki, a płacz noworodków wypełniał pokój, przynosząc zarówno ulgę, jak i strach. Nawet pod wpływem znieczulenia Claire roniła łzy, słysząc płacz każdego ze swoich dzieci po raz pierwszy. Po sterylizacji Robert w końcu mógł wejść do sali, podszedł do żony, trzymając ją za rękę i głaszcząc po włosach, aby ją uspokoić, ale miał też łzy w oczach na widok swoich pięknych dzieci. Nasi mali wojownicy, powiedział, uśmiechając się przez łzy. Dzieci zostały starannie wyczyszczone i umieszczone w inkubatorach ze względu na ich wcześniactwo. Każda mała twarzyczka była mieszanką rysów Klary i Roberta, nowe życie, które rozpoczęło się z pomocą sztucznego oddychania, jednak napięcie wciąż wisiało w powietrzu, gdy lekarze kontynuowali pracę. Dziewięcioro z dziesięciorga dzieci zostało pomyślnie urodzonych, ale niepewność pozostała co do dziesiątego, kiedy w końcu nadszedł czas, aby usunąć ostatnie dziecko. Na twarzy lekarza pojawił się wyraz zaskoczenia i dezorientacji. Co to jest? Mruknął lekarz, badając kobietę wciąż leżącą na noszach. Claire i Robert wymienili zmartwione spojrzenia, nie mogąc zrozumieć sytuacji. Strach i niepokój, których doświadczyli podczas ciąży, wydawały się teraz kulminować w tym momencie. Wyczuwali, że coś jest nie tak, że dzieje się coś nieprzewidzianego, co budzi ich wielki niepokój. O co chodzi, doktorze?
Zapytała Claire. Claire, wciąż nieco oszołomiona znieczuleniem, zapytała o sytuację, gdy lekarze kontynuowali badanie. Ona i Robert z niepokojem czekali na wieści, mając nadzieję na radosną chwilę, ale czując się niepewnie, co dziesiąte dziecko oznaczało dla ich nowo powiększonej rodziny, napięcie i oczekiwanie wypełniały salę operacyjną. Kiedy Robert zauważył naglący wyraz twarzy zespołu medycznego, nie mógł się powstrzymać i postanowił zerknąć przez barierę chirurgiczną. To, co zobaczył, sprawiło, że zbladł i zaniemówił. Co się stało, kochanie? Claire zapytała słabo i z troską. Nie wiem, jak to wyjaśnić, kochanie, mruknął mąż z zszokowanym wyrazem twarzy, patrząc na to, co znajdowało się wewnątrz jego żony. W końcu lekarze, wyczuwając zaniepokojenie pary, wyjaśnili sytuację. Mendle podszedł do Clary Robert z poważnym i wyrozumiałym wyrazem twarzy. To, co odkryliśmy, nie było dokładnie dzieckiem. Wydaje się, że jest to mięśniak, masa, która czasami rozwija się w ciele, co może wyjaśniać ból, którego doświadczałaś, Klaro, i powód, dla którego twoje ciało przedwcześnie zaczęło rodzić. Twoje ciało próbowało chronić inne zdrowe dzieci, próbując je urodzić. Wkrótce potem lekarz wyjaśnił podczas objawienia, że para spojrzała na siebie z mieszaniną ulgi i smutku w oczach. Rozpoczniemy proces usuwania tego mięśniaka, powiedział. Dobrze, możecie być pewni, że wszystko będzie dobrze, zakończył, gdy masa została ostrożnie usunięta. Para poczuła ciężar sytuacji, chociaż odetchnęli z ulgą, że nie było to dziesiąte dziecko w niebezpieczeństwie, obecność mięśniaka oznaczała inny rodzaj straty. Przypomnienie o trudnościach, z którymi się borykali, a także dziwną stratę, ponieważ zawsze myśleli, że było dziesięć dzieci, wydawało się dziwne, że jedno z ich dzieci nigdy nie istniało po usunięciu mięśniaka. Lekarz podszedł do nich i powiedział: przepraszam za cały ten strach i napięcie. Skoncentrujmy się teraz na powrocie do zdrowia i opiece nad dziewięciorgiem dzieci. Claire i Robert płakali razem, nie tylko z powodu sytuacji, w której się znaleźli, ale także ze wzruszenia słysząc płacz dziewięciorga swoich dzieci, sygnalizujący, że żyją i potrzebują teraz całej uwagi i opieki, jaką mogą otrzymać. Pokój wypełnił się dźwiękiem ich płaczu, rozgrzewając ich serca i odnawiając ich nadzieję. Następne dwa miesiące były niezwykle trudne, ponieważ wcześniaki wymagały intensywnej opieki. Rodzice poświęcili się robieniu wszystkiego, co konieczne, spędzając dni i noce w szpitalu, ucząc się o opiece nad wcześniakami i nieustannie modląc się o zdrowie i siłę każdej małej istoty walczącej o życie. W miarę upływu czasu determinacja pary tylko rosła, wiedzieli, że podróż będzie długa i pełna trudności i wyzwań, ale byli gotowi stawić im czoła razem z wiarą, miłością i nadzieją na zdrową przyszłość dla dziewięciorga swoich dzieci. Po miesiącach intensywnej opieki i wielu modlitwach w końcu nadszedł wielki dzień. Dziewięcioro dzieci pary było gotowych do wypisania ze szpitala. Claire i Robert, w towarzystwie personelu medycznego i pielęgniarskiego, nieśli swoje cenne dzieci. Pięć dziewczynek i czterech chłopców zostało wypisanych ze szpitala, otrzymując oklaski i łzy radości od personelu i innych rodziców, którzy śledzili ich podróż. Cała społeczność szpitalna świętowała nowe życie tych odpornych niemowląt, które wróciły do domu. Para przygotowała specjalny pokój dziecięcy dla swoich maluchów, ustawiając trzy łóżeczka na powitanie dzieci. Starannie ułożyli dzieci, umieszczając po trzy w każdym łóżeczku. Pokój był wypełniony miłością, nadzieją i słodką melodią mamrotania i westchnień noworodków. To idealna trójka, każda, jak powiedzieliśmy wcześniej, zażartował nowy ojciec, jednak w sercach pary pojawiła się nutka melancholii, ciche przypomnienie wieśniaka, który przez krótką chwilę wyobrażał sobie, że jest dziesiątym dzieckiem. Poczucie straty mieszało się z wdzięcznością za zdrowie ich dziewięciorga dzieci i za interwencję medyczną, która zapewniła im bezpieczeństwo. Historia kobiety, która urodziła dziewięcioro dzieci, szybko rozprzestrzeniła się w całym regionie, przyciągając uwagę i wsparcie społeczności, sąsiedzi, przyjaciele, a nawet nieznajomi przez kilka miesięcy pomagali parze w dostarczaniu żywności, ubrań i wszystkiego, czego dzieci mogły potrzebować. Okazana hojność i ciepło były odzwierciedleniem podziwu i zachwytu, jaki wzbudziła historia dziewięciorga maluchów. W miarę upływu czasu dzieci dorastały, każde z własną osobowością i urokiem. Stały się one znane w regionie jako nonuplety. Mały pokaz radości i życia, który wypełnił dom Clary i Roberta śmiechem, płaczem i mnóstwem aktywności. Zmęczeni rodzice czuli się błogosławieni i głęboko wdzięczni za każdy dzień spędzony z dziećmi, pomimo ich wyczerpania. Gdy obserwowali swoje dzieci bawiące się i wchodzące w interakcje, nie mogli wyjść z podziwu, jak duże postępy poczyniły. Nieprzespane noce, zmartwienia i obawy stały się regularną częścią naszego życia, wypełnioną nauką opieki i, co najważniejsze, dużą ilością miłości. Stały się inspiracją, która nieustannie przypominała nam, że nawet w najtrudniejszych okolicznościach nigdy nie należy tracić nadziei. Dzięki wsparciu społeczności, wierze i niezachwianej miłości, para tworzyła małe cuda. Teraz, gdy dzieci dorastały zdrowe i szczęśliwe, Claire i Robert wiedzieli, że każde poświęcenie było tego warte. Udało im się dać swoim dzieciom najcenniejszy dar ze wszystkich – życie. W zamian tych dziewięcioro maluchów wypełniło ich życie nieporównywalnym celem i radością. Jeśli podobała Ci się ta historia, jestem pewien, że następny film, który pojawi się na Twoim ekranie, Również będzie poruszający. Nie zapomnij zasubskrybować, dać nam kciuka w górę i aktywować dzwonka powiadomień, aby nie przegapić żadnego z naszych nadchodzących filmów. Do zobaczenia w następnej wzruszającej historii.